I seek you out, flay you alive. One more word and you.
Cześć, siemanko ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w odcinku takim sobie z dupy Sąsiedzi z piekła rodem i dzisiaj mam ochotę powkurwić sąsiada, tego gbura starego. Jak byłem młody, grałem w tą grę i dzisiaj, jak jestem starszy, zagram w tą grę. Także no zaczniemy sobie od początku, zobaczymy, do ilu dojdziemy. Postaramy się zrobić tak, żeby przejść wszystko, tak? Nie wiem, jaki to będzie rozmiar. Tak się skradamy, tak? Z tego, co widzę. LPM na drzwiach, czyli to. Idź, otwieraj. Dobra, autokamera. Pyk, tutaj mamy iść. Pierwszy tutorial, jak trzeba chodzić. Przejdź mi na dół kamerką. No i dobra, no i lecimy. Tutaj mam dojść. I tutaj. Ziomeczki, zadawajcie pytanie do Q&A, bo... No i 100%, znaczy, no. <laughs> Widzisz, ja mówiłem, że jestem w tą grę dobry, ja wiem. Nie chcę mi się przechodzić tych tutoriali, bo one są proste jak sranie, jak budowa cepa, ale dobra, przejdziemy. Przejdziemy, to może być, ten film chyba będzie w małym oknie, dobra, podejdź do kwiatka. Pięknie pachnie. Dawaj tutaj. No dawaj tutaj do tej szafki bierz, no. Ale chwila. Bo już słyszę, jak mi coś chrabąszczy. A jak ja to słyszę w słuchawkach, to muszę to słyszeć i wszędzie. Jeszcze sobie przejdziemy tutaj, zobaczymy. Tak, już jest tryb offline. Przepraszam chyba, bo nie wiem, powinno raczej być słychać. Dobra, Idziemy na górę, tak? A tu nie ma obrazu, przepraszam cię bardzo. No tutaj. Co ty gadasz? Przedmioty z okna w ekwipunku. No przejedź mi tam na górę, no. Co jest? Dobra, tutaj trzeba chyba sypnąć to. No co ty gadasz? No musisz. No. Romek, świetnie. Dobra. Przedmioty z okna mogą być używane. Użyj teraz flamaster na obrazie wiszącym w pokoju, a na piętrze w tym celu. Tu nie ma żadnego obrazu. Przepraszam cię bardzo. Chcesz mi powiedzieć, że tu jest jakiś obraz? Czy tu nie ma żadnego... What the fuck, gdzie ty tu widzisz obraz? A, pojawił się, dobra. Ja go nie widziałem? Ale mam... Zaraz sobie włączę autokamerę. Dawaj, machaj. <laughs> Chwilkę. O, autokamera, prościej będzie. O, dobra. To jest autokamera. O tym mówiliście. Aha, to ja takie autokamery. Nie pamiętam tą grę, dobra, teraz będzie zmazywał.
Rome. Łe, to tylko taka autokamera. To dupa, to ja to będę robił ręcznie, to chwila. Opcja autokamera, okej. Dawaj, tu idziemy. No on tam miał nie iść. No jak ja mam tam iść, jak on tam siedzi? Ło, dobra, do pokoju 1. Zapieprzę. Takie się akcje robiło. No i z dupie. No, w dół, idioto. No dobra, autokamera, no wyłączyłem ją przecież. No dobra, niech się, jak pan będzie ta autokamera? Yeah. No i git, wygrałem. Jak widzicie, coś chyba się zmieniło trochę z lepszym oświetleniem. No, koniec, tak? Zadania wypełnione. Dobra. Następna misyjka. Z tym psem, no Jezu, dobra, skończymy to i zrobimy chociaż pierwszy poziom dzisiaj ziomeczki, żeby zrobić. Pies go wkuźwia. Ja się muszę napić. Dobra. Bierz to, co masz brać. Nie ma pusto, tak? No, mówiłem mu, żeby wyjął kulę z kuma. Dobra, robię za szybko. Tylko po cichu. Dobra, no sypaj, sypaj to, sypaj. I jeszcze teraz, o, brrr, i bum. I game over, wygraliśmy. No Romek! Miałeś tam iść. Aha, dobra. Jeszcze raz, drugie podejście. Dobra, i z dupie. Dobra, skitram się w tej szafie. Nie lubię czytać to, co tam pisze na górze. O, skitrałem się w szafie, no idź już. Jest autokamera, już ma pomysł, żeby iść do drugiej. A, bo on dołem idzie, dobra. Okej, motherfucker. Idzie. Jep! Ale poszedł, wygrałem. Aha. Dobra. Jak wam się spodoba to i będą łapki pod filmem, to będziemy częściej tego. Spróbujemy zrobić sezon pierwszy. Jak wiecie, ta gra polega na tym, że to jest niby jakiś program telewizyjny, aczkolwiek fakt faktem mamy wkurzyć sąsiada, żeby nie powiedzieć brzydko. Mamy na to 4 minuty, jest dobrze, że jest ustawiony czas, bo przynajmniej nie będziemy tutaj... No co kama z tą autokamerą? Ona nie jeździ za nim. O. No i...
Weźmy jeszcze z kiblarza. Co my mamy tutaj? Klej. Tutaj? Nie, nie, nie przejdzie to chyba. Dobra, dobra, dobra. Szybko, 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 szybko. Zdążę? Szybko! Dobra, na dół. No jak widzicie... No dawaj do góry szybko! On się chłopak wnerwi. Bierz klej i dawaj tam. Dwa. No i jak zawsze nigdy nie widziałem, o co chodzi z tym jajkiem. Ziomeczki, nie wiem, czy ktoś to grał, czy nie. O co chodzi z jajkiem? Co ja mam podejść i pieprznąć go tym, czy co? Bo ja nie rozumiem. Jajko zawsze było. I teraz zobaczcie, teraz będę miał trzecie i będę musiał zakończyć, bo czwartego nie wiem, co zrobić z tym jajkiem, naprawdę. Co zrobić z jajkiem? Gdzie ja mam je tutaj dać? No to jest szok. No i o! O i teraz. <laughs> No i GG. No i 200% oglądalności i tyle. Ja nie wiem, co zrobić z jajkiem. No dobra, przeszliśmy to, tak? Tak, zakończ odcinek, koniec. Pierwsza misja poszła. Łatwa, tak, dobra, dobra, okej. Jak ktoś wie, co zrobić z jajkiem, to wypełnimy wszystkie na... Cacy, cacy. Jak ktoś wie oczywiście, bo ja nie wiem, o co kaman z jajkiem. Co to jest za misja? Jakieś browarki, coś? Zaraz zobaczymy. Dobra, co mamy? Piła, okej. Okej. Tylko teraz musimy zrobić jakiegoś kombosa. No nie pamiętam, jakoś robiłem. Pyk, dobra. Tabletki na przeczyszczenie. To trzeba wysmarować, z tego co widzę. Chwila. Teraz tak, jak ja pójdę na górę, on walnie tego browca, a to nie, to on się wywali wtedy, to tak, inaczej. Zróbmy to tak. Do góry. Raz. Tutaj, jajka już nawet nie biorę. Dobra, teraz się zesra w majty, tak. Czekajmy chwilę, tutaj. Skręcimy mu antenę i ten, i podetniemy mu fotelik. Dawaj, Romek. Dobra, wyrąbał browca, idzie teraz na górę. Tak, chyba że będzie leciał przez kuchnię, to przegramy. Nie, nie! Głupi touchpad, ja nie mogę. Dobra, teraz idzie na górę, a my go. Tutaj sobie poczekamy. Przejedźmy sobie kamerką tutaj.
Teraz go powinno ścisnąć. No, uwaga, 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 lecimy. Szybko, piłuj, piłuj. Tutaj się powinien... O właśnie, dobra. Piłowanie najdłużej zajmuje. No piłuj to! Szybciej. Będzie sprzątał, będzie sprzątał, będzie sprzątał. Dobra. Pyk. I teraz tak, gdzie będzie szedł? I którędy? Przełaź przez te drzwi, <laughs> idiot. Dobra, idzie po browca, tylko którędy? Dobra, luz. Czy się możemy rozgościć u niego w chacie? Dobra, w dół. I od razu czekamy sobie przy drzwiach. Wyczyścił, dobra. Dobra, możemy się napawać. Co się teraz stanie? Śnieży? A fajnie na kokardkę zawiązał tą antenę. Ja zobacz. Jeb. Aż mu laczki spadły. Jak pierdolno. Dobra, 5 na 6. No i tyle. Ja z jajkiem nie wiem, co się robi. Jajko występuje zawsze. Yeah, baby. O, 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 o. No i dobra. Udało ci się. Następny odcinek z tortem. O, co to będzie? Ten na wakacjach jest też fajny, jak z mamuśka jest tam. Kurde, tam to się dzieje. Lata do kibla czy nie, bo nie wiem. Dawaj, bierz to. Chyba lata do klopa. Dobra. Dobry. Firework tutaj. A, będzie chodził do toalety, no coś było. Tu bierzemy po listy i chyba się zaraz powinniśmy na niego nadziać. Zaraz zobaczymy. A, dobra, nie chodzi. Czy chodzi? Chodzi czy nie chodzi? Chodzi czy nie chodzi? Chodzi czy nie? Dobra, nie chodzi. Dobra. Pyk. Tutaj. Dobra. I do góry. Gdzie po pocztę? Teraz tutaj. I tutaj. Dobra, <laughs> nie było sobie łapkę. Dobra, i git, przeszliśmy, tak? Leci do kibla, obraz. Dobre. I leci dalej do kibla. Czuję, zmazuje, oj. Rzecz święta. Po plasterek, ty, ryb i dup. <laughs> Gleba. Pierdolił. Jak moja babka na lodowisku. Dobra. Plus 3. Kombosa walnęliśmy.
No. Bierze plasterek, dobra, miał plasterek, to którędy będzie wracał, bo ja muszę to wiedzieć. Żeby on mi tędy nie wrócił. Dobra. Nie, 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 jeszcze nie złaź, jeszcze nie złaź. Jeszcze nie, jeszcze nie, dobra. Teraz. Głównie chodzi o to, żeby on nie może nas zobaczyć, aczkolwiek zdarzy nam się to chyba w dalszych odcinkach, z tego co pamiętam. Bierze tą świeczkę. Dobra, to my już chodźmy sobie tutaj. 3, 2, 1. Ole jebo. 5 na 6, znowu jest git. Tak. Winner, winner. 5 na 6, 84% prestige. Ziomeczki. Jeżeli wam się odcineczek spodobał, zachęcam do dania łapki w górę. A jeżeli chcecie tego więcej, to po prostu musicie dawać łapkę w górę, żebym ja wiedział, że chcecie dokończyć tą serię, a może nawet zacząć następną, w sensie, no, drugie, wiecie. Druga część i jest jeszcze trzecia, więc mogą być jajca. Na razie, cześć!